Martin, dzisiaj remis 0-0 z Legią Warszawa. Nie wiem jak twoim zdaniem, ale moim zdaniem ta Legia była najgorsza chyba spośród tych Legii, które w tym sezonie mieliście okazję jakby z nimi grać.
A myślę, że tak, a myślę, że my zagraliśmy bardzo dobry mecz. Wychodziliśmy na boisko tak, jak jsme chcieli grać wysoko, aktywnie i wszystko poszło, <laughs> tylko brakowało to najważniejsze, a to było strzelenie bramki.
No i właśnie, strzelenie bramki, gracie u siebie, macie kilka sytuacji, ale tylko jeden celny strzał w przeciągu całego meczu. To chyba za mało, żeby pomyśleć o zwycięstwie.
No tak, było kilka sytuacji, ale myślę, że nie byli takie 100%. Ja miałem taką na lewą nogę, to mogłem trafić, ale <laughs> jak mówisz, po prostu muszę u siebie wytworzyć o dużo więcej sytuacji. Graliśmy dobrze na boisku, tylko przed bramką nie byliśmy taki agresywni.
Dzisiaj pod nieobecność teraz Romańczuka miałeś trochę więcej z obowiązków w obronie. Ja już po piątym chyba wślizgu twoim i odbiorze piłki straciłem tutaj głowę. Wiesz, ile w ogóle odbiorów miałeś, bo chyba tak dużo to dawno nie widziałem w twoim wykonaniu.
No, ale było to dane tą pozycję, którą grałem. Grałem trochę niżej, bo wychodziliśmy grać ofensywnie, graliśmy na dwa napastniki, dlatego ja miałem więcej do defensywy grać. I <laughs> tyle odbioru nie miałem, myślę, jeszcze nie miałem, myślę, jeszcze w meczu żadnym ani w Czechach, ale po prostu się tak udało, a ja się czuję dobrze na ósemce.
Oglądałeś wczoraj mecz Lecha Poznań z Wisłą?
Oglądałem.
I czy twoim zdaniem ten Lech jest do pokonania?
<laughs> Myślę, że jak będziemy grali jak dzisiaj, to każdy jest do pokonania.
No to życzę tego pokonania.